Witam Was bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale YouTube. Jest to, kochani, nowy odcinek z cyklu zksync. Tak jak poprzednio um, robiliśmy aktywności na zksync Era Mainnet. Dokładnie ten e, filmik jest cztery dni temu, gdzie robię pierwsze kroki na mainnecie, tak? Czyli robię działania na pewnych aplikacjach i tak dalej. Tak samo teraz będziemy, będziemy robić działania na zksync Lite. Um, z tym, że chcę tutaj przypomnieć jedną bardzo ważną rzecz. zksync Lite jest to wcześniejsza wersja, która oczywiście cały czas funkcjonuje, um, po czym przeszł, zksync przeszedł do zksync Era Mainnet, jednak te dwie wersje są aktywne. Dlaczego ja będę robił na zksync Lite? A to z tego względu, że już dawno tam nic nie robiłem, więc stwierdziłem, że sobie to powtórzę. A jako że będę sobie to powtarzał, to być może jesteś osobą, która jeszcze nie robiła nic na zksync Lite, a myślę, że warto tam swoją obecność po prostu zaznaczyć. Zanim zaczniemy, zostaw łapeczkę w górę już na starcie, aby mnie zmotywować do dalszego działania. Chcę dla Was to nagrywać, chcę dla, dla Was to robić w po prostu swój sposób i subskrypcję, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami wideo. Przechodzimy do tematu. Strona nazywa się lite kropka zksync kropka a o. Wcześniej to było zksync V jeden, teraz jest zksync Lite. A jak jesteśmy już na stronie, łączymy się naszym portfelem MetaMask, kochani. E, oczywiście na MetaMasku, em, w tym przypadku musimy być po sieci, e, Ethereum Mainnet, chyba że macie, e, na innej sieci, e, środki. Teraz sprawa wygląda następująco. Jeżeli właśnie nigdy nie robiliście jeszcze nic na zksync Lite, e, no to musicie sobie przesłać środki na Ethereum Mainnet. Jak widzicie, ja jestem teraz na zksync Era Mainnet. Ja tutaj robiłem działania na zksync, um, Era Mainnet, czyli na głównym mainnecie. Tak więc ja zrobię sobie to troszeczkę inaczej. Um, ja sobie przejdę na początku i prześlę sobie z Orbiter Finance środki na właśnie zksync Lite. Ok? Żeby to było tutaj dla Was jasne wszystko i, e, żebyście wiedzieli, jak to u mnie wygląda. Czyli ja robię transfer z innej sieci na prosto na zksync Lite, żeby już tam móc sobie pewne, e, rzeczy przeklikać. Tak więc ja sobie, e, zksync Era przesyłam środki na zksync Lite. Wy oczywiście możecie zrobić to, um, w inny sposób. Um, zaraz Wam pokażę po prostu jaki. Um, jeżeli macie na innej sieci, no to możecie sobie przesłać na przykład z, e, Arbitrum na zksync Lite, z Ethereum Mainnet na zksync Lite, ale jeżeli jeszcze nie korzystaliście z Z K, zksync Lite, to najlepiej to będzie zrobić przez główny bridge, o którym zaraz powiem. Jak widzicie, moje środki idą już z zksync Era na zksync Lite. I tutaj już pokazało, że środki, e, doszły na swoje miejsce. Tak więc przechodzę sobie do strony z k lite kropka zksync kropka a o i teraz, aby się tutaj zalogować, klikamy sobie Ethereum Wallet, MetaMask.
I musimy się, zmienić sieć na sieć Ethereum Mainnet, żeby tutaj w ogóle się zalogować. I teraz, jak możecie zauważyć, ja już tutaj te środki właśnie mam, <clears throat> które przesłałem przez Orbiter Finance dosłownie przed chwilką z zkSync Era na zkSync Lite. Sprawa wygląda następująco. Jeżeli nie macie tutaj żadnych środków i nie macie, e, po prostu i chcecie z mainnetu głównego wysłać, to najlepiej sobie tutaj, jak się zalogujecie, da, e, połączycie z, e, zkSync Lite, e, klikacie sobie Top Up i tutaj przechodzicie sobie niżej i tu macie bridge. Możecie skorzystać z Orbitera, Zigzaga, ale najlepiej będzie, jak sobie skorzystacie z tego zkSync Lite, um, bo to jest oficjalny po prostu bridge, e, dla zkSync Lite i z waszego mainneta środki przejdą po prostu na zkSync Lite. E, I tutaj prowizja jest trzy dolary czterdzieści siedem em, centów, tak więc a, moim zdaniem jak najbardziej, e, spoko. Tak więc jak już mamy środki tutaj na, e, zkSync Lite, e, co możemy tutaj zrobić? Pierwszą, e, kwestią, jaką możemy tutaj zrobić, jest oczywiście, e, transfer. Transfer. O co chodzi z transferem? Możemy sobie po prostu przesłać środki albo <clears throat> z powrotem na Ethereum, ale my skorzystamy z transfer to zkSync Lite, czyli po prostu na inny adres, może być nawet jakiś inny nasz adres, e, po prostu też, e, po sieci Z K, e, Ethereum Mainnet, um, zkSync Lite, e, przesyłamy sobie tutaj po prostu jakieś środki. Ja sobie wezmę po prostu swój inny portfel, tam sobie prześlę środki i później tymi środkami, e, wrócę, e, dokładnie na to samo konto. Skopiowałem sobie już mój inny adres portfela, mam kwotę, jaką sobie chcę przesłać, tak na spokojnie, zero kropka zero dwa Ethereum i wysyłam na ten właśnie adres mainnetowy, Ethereum Mainnet, e, tylko że po sieci zkSync Lite oczywiście. Czyli to konto, to konto, to konto, na które przesyłacie, robicie sobie taki zwykły transfer, tak, e, na zkSync Lite. To musi być konto, które jest połączone z zkSync Lite, ok? Żeby to było po prostu ważne. To jest, to jest istotne. Tak? Czyli, czyli tak samo jak to konto, z którego przesyłacie, macie połączone, tak samo to drugie, na które przesyłacie, też powinno być, e, połączone. I teraz po prostu po tym transferze z powrotem, e, kopiując ten swój adres, który tutaj mam, e, zaloguję się na tamto konto i po prostu prześlę z powrotem tutaj te środki. Ok, jesteśmy z powrotem, transfer mamy zrobiony, teraz sobie zrobimy mm, kolejną zakładkę, jaką jest zakładka Swap. Tak więc klikamy sobie Swap i tutaj tak, łączymy się, to jest oczywiście giełda Zigzag Exchange. Tutaj generalnie mogliście już ją widzieć na moim kanale YouTube, ponieważ ja już o niej też mówiłem. Łączymy się tutaj naszym tym właśnie portfelem, który mamy, Connect Wallet. Też na zawsze, jak tutaj klikacie Connect Wallet, to pamiętajcie, że zawsze tutaj może Wam jakiś tam wcześniejszy adres załadować, którym się tutaj logowaliście. Tak więc zawsze sobie też przejdźcie na tego MetaMaska i tutaj też daj, dajcie sobie połącz, żeby połączyło Was y, tym dokładnie kontem, które chcecie. Tak więc jesteśmy zkSync Lite, jest dokładnie, tu jest sieć zkSync Lite i jest też Arbitrum. Jesteśmy połączeni i robimy sobie tu po prostu, kochani, kilka swapów. Zrobię sobie z cztery swapy po prostu. Może być na markecie, czyli nie na limicie, tylko na markecie. Od razu bierze cenę rynkową, jaka jest. W tym celu klikam sobie nie buy, tylko sell, ponieważ my sprzedajemy Ethereum, które tutaj mamy. Um, sprzedamy sobie jakieś tam drobne ilości Ethereum, które tutaj mamy, na przykład zero zero trzy, klikam sobie sell. OK, podpisujemy tą transakcję. Transakcja została podpisana. Jak widzicie, tutaj mam U S D C już um, na koncie. W tym momencie możemy sobie dać buy, czyli za U S D C, um, za U S D C sobie możemy po prostu e, znowu kupić na przykład Ethereum, czyli jakby odwracamy tą sytuację. Ok. Sytuacja została odwrócona. E, moje Ethereum już są na koncie. Em, w tym momencie możemy sobie przejść do drugiej pary na przykład i skorzystać z pary um, tutaj drugiej E T H U S D T. Um, I tutaj też zawsze trzeba zwrócić uwagę, czy wolumen jest dość duży, żeby po prostu się nie naciąć. Tutaj jest, um, no myślę, że spoko, że nie powinno być problemu, żeby nam po prostu opłat dużych nie wzięło. Tak więc tutaj też sobie zrobimy jakąś tam drobniejszą transakcję. Pamiętajcie, że tutaj no po prostu zawsze te opłaty jakieś tam będą, tak więc no um, po takich działaniach tam może się okazać, że na przykład wzięło Wam, załóżmy dla przykładu, em, kilka dolarów prowizji po prostu samych opłat. Tak więc to też trzeba mieć po prostu na, na uwadze zawsze, tak? Em, sprzedałem Ethereum, teraz sobie w tej parze to Ethereum oczywiście odkupię z powrotem. E, można się pobawić też na przykład z limitem, jak ktoś, jak ktoś po prostu chce, nie tylko na markecie, ale też, y, kupo-, kupić na, e, coś na limicie, usta-, ustalając, ustalając cenę po prostu ospo-, odpowiednią, prawda? Dobra, generalnie rzecz biorąc, to, e, mamy zrobione tutaj cztery swapy, tak więc, e, jest, jest naprawdę w porządku. E, co by tu jeszcze można było zrobić, to jest, e, na pewno, kochani, um, jakby ktoś chciał tak zrobić, to jest na pewno, e, bridge, ale generalnie ja, y, gdzieś tam korzystałem już z tego bridge'a, um, a bardziej bym polecał skorzystać sobie z bridge'a powrotnego na Orbiter Finance, ale jeszcze nie o tym. Jeszcze, jeszcze wracamy tutaj na główny, na główne konto na naszym, e, Lite zkSync. I tutaj, kochani, kolejna zakładka, swapy mamy zrobione, kolejna zakładka to jest N F Ts. A i tutaj po prostu sobie możemy wygenerować swojego N F T-ka. Um, jak to robimy? Klikamy sobie zakładka Mint N F T. Um, i tutaj teraz na górze widzicie swój adres, a na dole musicie, nie, tutaj wpisać hash, a po prostu kontrakt adres N F T-ka. Um, żeby ten kontrakt adres zdobyć, wchodzimy sobie na stronę Pinata Cloud. Um, Pinata Cloud, link do tej strony oczywiście będzie w opisie filmu. I tutaj po prostu sobie może, musimy dodać jakiś obrazek, który wykorzystamy właśnie, e, aby stworzyć tego N F T-ka. W moim przypadku, no zaraz sobie tutaj jakiś obrazek znajdziemy.
Na przykład niech będzie um, sztuczna inteligen-, inteligencja. Um, pobieram sobie jakikolwiek tutaj obrazek, który gdzieś tam <clears throat> może się Wam podobać albo nie. Um, jakby cokolwiek po prostu tutaj sobie, po prostu pobiorę sobie jakikolwiek tutaj obrazek. Załóżmy tak. Sztuczna in, inteli, inteligencja. Ok. I ten obrazek w tym momencie klikamy sobie tutaj na, na stronie Pinata Cloud Add File, File i teraz Select a File. Albo przeciągamy, albo dajemy Select a File. I tutaj w tym momencie sobie szukam mojego obrazka, który sobie pobrałem. Um, sztuczna inteligencja jest. Klikam sobie OK. Upload. Upload. Jak widzicie, successful. I mamy na górze właśnie ten nasz obrazek, sztuczna inteligencja J P G. I teraz e, co nas interesuje, to jest właśnie o ten tutaj adres. Dokładnie ten adres. Kopiujemy sobie go i wracamy sobie na stronkę, na naszą zksync Lite. Um, gdzie to kurczę jest? O, jest, dobra. I tutaj właśnie kopiujemy sobie ten adres kontrakt. I klikamy sobie Authorize to Mint N F T, Sign i klikamy sobie Mint N F T. Tutaj pokazuje nam, jaka jest aktualnie prowizja, do, aby ten N F T wymintować. Podpisujemy tą transakcję. No i mamy wymintowanego N F T-ka. Wzięło nam dwadzieścia centów za tą akcję. Tak więc niedużo. I tutaj on już się tutaj wczytuje. Po pewnym czasie też ten obrazek się tutaj właśnie tego N F T-ka wczyta. Jest tutaj jeszcze jedna rzecz, którą można zrobić, ale generalnie jakby nie robiłem tego, szczerze powiedziawszy, ponieważ jest to wypłata, przesył tego N F T-ka, załóżmy jakiegoś, którego tutaj macie, e, tu Layer jeden, czyli na główną sieć Ethereum. Um, I on kosztuje około ten transfer siedemnaście dolarów. Um, wcześniej tego, szczerze powiedziawszy, nie robiłem, więc jak chcecie, jak macie tutaj dużo środków, to sobie możecie zrobić. Ja osobiście tego, e, po prostu transfera nie robiłem. Em, być może źle, być może nie będzie to miało żadnego znaczenia, a może jakieś będzie miało, nie wiem. E, tak powiem szczerze, że tego po prostu wcześniej nie robiłem. Ale myślę, że, e, jest tutaj wiele rzeczy, które robimy i akuratnie u-, wypłata N F T-ka na Ethereum, e, nie będzie jakąś kluczową sprawą, prawda? Tylko bardziej będą kluczowe sprawy, jakieś regularne wracanie do ekosystemu czy, czy coś takiego. Dobra, tutaj mamy tak naprawdę wszystko zrobione. Co możemy zrobić dalej?
Jest kolejna rzecz, którą możemy zrobić, a generalnie ostatnia rzecz tak naprawdę, którą możemy zrobić właśnie po sieci Lite zkSync. Um, jest to po prostu grant na gitcoin kropka co, um, czyli po prostu taka darowizna, um, jakby wpłata jakby na taką zrzutkę po prostu dla danego projektu. Um, w tym celu jesteśmy na stronie bounties kropka gitcoin kropka co grants explorer. Um, ja ją oczywiście podlinkuję też pod spodem. <clears throat> I tutaj szukamy sobie jakby projektu, który chcemy tutaj obdarować takim grantem. Um, na przykład ja sobie tutaj w wyszukiwarce e, posortuję na trading, czyli trending, czyli najbardziej takie, e, które są teraz na topie. I załóżmy, chcę sobie zgit-, ym, obdarować te, te środki, e, Z K Rollups może być na przykład. Więc w tym celu klikam sobie Add to Cart. <clears throat> Um, ok, mamy dodane do karty. Tutaj mamy taki koszyczek po prawej stronie na górze e, i jak sobie tutaj najedziemy, mamy Checkout One Grant. Klikamy sobie to i teraz nas przenosi do finalizacji transakcji. Um, I teraz tak, jeżeli chodzi o kwotę, jaką tutaj um, dajemy, to już tak naprawdę jest zależne od nas. Um, tutaj jest e, od razu ustawione dwadzieścia pięć D A I, czyli tak jakby dwadzieścia pięć dolarów. Um, ja chcę sobie tutaj przeznaczyć troszeczkę mniej, czyli zmieniam sobie na Ethereum, bo Ethereum mamy w naszym portfelu Lite, prawda? Chyba że macie też inne tam coiny. I tutaj sobie na przykład damy kwotę zero przecinek zero jeden. Nawet nie wiem, ile to dokładnie jest. Um, nie wiem, jakie jest nawet minimum. A, a zero przecinek zero jeden to będzie... Ile to będzie? No to jest siedem złotych, nie? To jest siedem złotych, tak? Jakieś półtorej dolara, coś takiego chyba. No, czyli dałem sobie tutaj zero przecinek zero jeden E T H um, i teraz przechodzimy sobie niżej, um, czyli to możecie, musicie to zmienić tutaj wyżej, tak? W tej gó-, w tej górnej rubryce i w tej dolnej. I teraz sobie przechodzimy niżej. Mm. Aha, tu jest jeszcze Give Back to Gitcoin Match Pool, tu jest pięć procent ustawione, możemy sobie dać nawet dziesięć procent, żeby jakby do tego, do tej matching pool e, poszło. E, I teraz klikamy sobie, tutaj mamy I'm ready to check out, ale kliknijcie sobie tutaj tą strzałeczkę w dół, prawda? I teraz sobie wybieracie, em, jakim, e, jaką siecią chcecie za-, zapłacić, opłacić tą transakcję. My sobie wybie-, wybieramy zkSync Checkout. Dajemy Proceed. Um, w tym momencie musimy się znowu połączyć tutaj właśnie naszym portfelem, e, żeby każdy o tym sobie wiedział. Dałem Connected, MetaMask. E, poczekajcie chwilkę, bo ja tu jestem na starym koncie połączony. Muszę się, muszę się teraz na MetaMasku jeszcze raz tutaj z tym nowym kontem połączyć i jeszcze raz tu przejść. Czekajcie, znowu Connect, MetaMask, bo byłem z kontem moim innym po prostu połączony ze wcześniejszej akcji tutaj. Um, dobra, jak widzicie jestem, tu jest pokaza-, pokazany mój balans konta, a także kwota, jaką będę tutaj wpłacał. E, także klikamy Complete Payment.
Znowu podpisujemy na MetaMasku, sign. Znowu jest podpis, sign. Thank you, done. Jak widzicie, um, realizacja e, została wykonana, wszystko jest w porządku. Um, kwota zero przecinek zero jeden Ethereum przeszła um, jako właśnie taki grant, jako taka tutaj e, opłata, wpłata, e, taka darowizna, można powiedzieć, dla tego właśnie e, projektu. Tak więc możemy sobie to zamknąć. No i tutaj tak naprawdę mamy już to e, gotowe. Ok, jak to mamy gotowe, to tak naprawdę mamy gotowe, kochani, wszystko. Dokładnie tak, mamy gotowe tutaj wszystko. W tym momencie co możemy zrobić dalej, tak? Um, możecie sobie te środki tutaj chwilę oczywiście przytrzymać na lajcie, jak chcecie. Um, jakby to już jest wasza decyzja, możecie sobie tu jakieś środki zawsze przytrzymać. Ja osobiście sobie prześlę te środki, e, kochani, z powrotem z zksync Lite na zksync Era. Dokładnie tak. Czyli tak naprawdę to, co tam, gdzie wcześniej miałem środki, tak samo sobie teraz te środki prześlę. Może nie wszystkie, ale no tak większość po prostu tych środków sobie prześlę na, z powrotem na zksync Era. Pamiętajcie, że tutaj ten bridge też sobie tam zawsze troszkę kosztuje. I na przykład w tym przypadku będzie to, no tutaj piszę, że fee to jest um, zero przecinek zero dwanaście Ethereum, czyli wcześniej to jest około osiem złotych, prawda? Za taki transfer z powrotem. Oczywiście możecie sobie tutaj wybrać, nawet nie, jak chcecie na przykład sobie przesłać na jakąś inną sieć, to tutaj tych sieci jest sporo, Optimism, Arbitrum, Polygon, na główną sieć Ethereum, to już jest wasza sprawa, gdzie wy chce-, chcecie sobie tę, em, tą kwotę przesłać. Um, I tak jak mówię jeszcze raz, i się tutaj jeszcze raz powtórzę. Jak macie Lite, Lite zkSync, to tutaj, jeżeli nie robiliście jeszcze transferów, to możecie sobie też wysłać stąd Ethereum na wasz mainnet, czyli dajecie sobie transfer, <clears throat> nie dajecie transfer to zksync Lite, tylko dajecie transfer to Ethereum i tutaj macie swój adres Ethereum, na który możecie wysłać środki. I tutaj bridge kosztuje cztery dolary siedemdziesiąt cztery centy. Tak więc możecie sobie zrobić też w ten sposób, jeżeli chcecie. E, I po prostu też tutaj zaliczycie aktywność wypłaty bezpośrednio z zkSync. Ok? Tak więc to jest też taka informacja dla Was. Ja skorzystam z Orbiter Finance, tak? E, I warto też z tego Orbiter Finance sobie korzystać, tak? Ja nie mówię, że teraz od razu, bo jeżeli jeszcze nic nie robiłeś na zksync Lite, to moim zdaniem dobrze będzie sobie wrócić, e, tym bridge'em na, e, z głównego, z głównej sieci Lite zkSync na Twój Ethereum Wallet.
<clears throat> Ale też z Orbiter Finance warto sobie skorzystać z tego względu, że po prostu tutaj też jeszcze nie ma tokenu, a, a jak tutaj jeszcze nie ma tokenu, to <clears throat> prawdopodobnie on będzie i bardzo możliwe, że będzie też airdrop z tym związany. Tak więc to jest też istotne. Um, ok, ja sobie robię jeszcze tutaj transfer na tym filmiku właśnie z zkSync Lite na zkSync Era Mainnet i te środki mi ładnie tutaj teraz przejdą na zkSync Era. Widzicie, nawet dwa potwierdzenia są. Na zkSync Era po prostu mainnet już te środki sobie idą. Tak więc, kochani, to by było na tyle. Zachęcam Was jeszcze raz do lajkowania, do subskrybowania. Dawajcie znać w komentarzach, jeżeli macie jakieś problemy czy cokolwiek innego. Na pewno postaram się pomóc, jak tylko będę po prostu mógł. I zachęcam do oglądania innych po prostu tutaj filmików wideo. O Arbitrum mam jeszcze kilka fajnych wideo. I zkSync Era Mainnet, jeżeli jeszcze tego wideo nie widzieliście, gdzie robię aktywności na tej nowej sieci zkSync Era Mainnet, głównej sieci właśnie, która niedawno co powstała. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się i do następnego materiału wideo. Hej!